Siemaneczko wszystkim, z tej strony BetusGames, a to jest dzisiejszy odcinek ze Skywars. Siema! Dzisiaj gramy sobie na jasmc.pl, na jasmc.pl. Poczekamy na jakąś arenkę. O, jest. Sorry za tamtą jakoś filmie, ale no coś po prostu z chrzaniem w skonwertowaniu. Mam nadzieję, że już widzieliście nowe intro. Ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Szukałem je około pół godziny w internecie. Nie no, może nie pół godziny, bez przesady. 10 minut. Nie wiem, brać im soja czy nie. No o. On jest tam czy tu? A dobra, tu. No to możecie pisać w komentarzach, czy mam brać soi, czy nie. W tamtym odcinku nie brałem, bo przysięgłem, że nie będę brał. Ale w tym odcinku już wezmę. Co jeszcze bardzo chciałbym powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że ten odcinek będzie w Full HD i z intrem. Intro wy zobaczycie już przed filmem. Na pewno, więc także nie ma się co martwić. No. Gdybyście chcieli wiedzieć, czym nagrywam, to nie będę nic takiego mówił, bo nagrywam po prostu Actionem, nie wiem. W każdym razie nagrywam takim programem. On zobacz. Nice, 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 nice. Ziomuś, zostawiłeś to co najlepsze. Dla mnie. <laughs> Dobra. Idę na niego, bo mnie troszeczkę wrobił. Dobra. Mamy go. A, dobra, tak. W sumie nie zaczekał na mnie, dlatego go zabiłem. Nie idzie, nie. Dobra. Słabe itki miał. Nie zdążył pewnie wziąć. Weźmiemy tylko... Wow! Wow, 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 wow. Dobra. Udało się. Jakoś. Jakoś, ziomeczki, mam złote jabłka? Nie, ale mam to. Co mi nie będzie potrzebne w sumie. Dobra, pij. Pij do pełna. Ale dużo życia mu dała ta mikstura.
To Mortal Kombat czy coś takiego. A, nie żyje. Myślałem, że żyje. Nie, bo ja go zabiłem. Myślałem, że jakiś cheat. O Jezu. Myślałem, jakiś duch coś. Gdzie jest typ? Tam jest. Dobra, idę. Typa. Kurde, shift włączyłem. Dobra, idę, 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 idę już na ciebie. Nie musisz się martwić. Już do ciebie idę. Nie no, może wygramy tą arenkę. Byłoby dobrze. Byłoby. A nie, patrzcie, mamy złote jabłuszka. Ej, kurde, ja nie mam łuku, to nie fair. Hu, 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 hu. To pewno będzie fici. Dobra. No chodź, chodź. Dobra, dobra, dawaj klepa, dawaj klepa. Jest, wygraliśmy to. Nie, jeszcze nie wygraliśmy. Nie, kurde. Normalnie fuks. Dobrze, że mam tego skilla. Nie, z Minecrafta. <laughs> O Jezus. O, ale 7 punktów zdobyłem. Co chciałem? A, ukośnik klawy, dobra. Ja to piszę w skrócie. Jest dokładnie 21:30. <laughs> Trochę późna pora, ale jeszcze może dzisiaj wejdzie jeszcze odcinek. Czyli już wam mówię, którego. Dokładnie 13 listopada 2014 roku, czwartek. Dzisiaj nie, dzisiaj piątek. Mam źle datę ten, przestaję. To dziś. O, Remix Play Games. Siema. Nagrywam. Właśnie ten typ. <laughs> Znowu go pozdrawiam. W tamtym odcinku też go pozdrowiłem. Mam go już na Skype'ie, ale no nie będę z nim nagrywał. Może coś się z nim pojawi. Może, pomyślę. Jeżeli będzie chciał. Ale czekaj, on jest tam koło mnie. No, soj. O kurde. Dobra. To już nie będzie soja. Ale popatrzymy na remixa. <clears throat> Nie, to nie tu remix. Żyje remix, okej. <clears throat> Kurde, gdzie jest remix? To jest remix? Nie, nie remix. Nie remix. Nie remix. Nie remix. Remix, nie, nie remix, kurde. Remix! A, już nie żyję, kurczę, dobra. No to spadamy z arenki. No. Zobaczę tylko, ile już nagrywam. Ma 6 minut. Dobra. Teraz też weźmiemy jakąś arenkę fajną. Jutro może się pojawi odcinek z Lucky Block PvP. Także będzie fajnie, jak się pojawi. No i jak nie pojawi, to będzie trochę smutno. A nie, jutro nie będę mógł nagrywać, bo jadę na... No nie będę mi się zresztą tłumaczył, gdzie jadę. No, więc jutro nie może być odcinka, ale w niedzielę myślę, że będzie dobrze, żeby był odcineczek. <clears throat> Także może być odcinek, więc będzie fajnie. Vaxer Gaming. Nie, nie, ja nie biorę sojuszów teraz. Kto jest na ręce? 13, 12, 10, 9. Dobra, niech się tutaj ładuje. A do której skrzynki? Do tej. Kurde, nie dosięgam. Dobra. Myślałem, że nie dosięgnę, ale dosięgłem. Kurde, pies mi biega po schodach. Pies, nie biegaj. Zeszedł na dół. Ale okej. Już to było takie na mikro ZW, ponieważ no nie wiem. No po prostu był sojusz. Jaki sojusz? Boże, co ja mówię? ZW było. O, tak? O, ja w ogóle się nie przygotowuję. Ja nie myślę dzisiaj. Logicznie.
Mam ten diaksowy napierśnik, czy nie mam? Nie! Kurde, razem z fajnym typem. Nie, nie, on nie był fajny. Może to byłoby już chyba dzisiaj taki odcinek, już wam mówię, taki 9-minutowy. Także no, ja, no po prostu ja sobie spadam. A ty mnie subskrybuj, komentuj i lajkuj, więc na razie. No i pamiętajcie, łapka w górę. To mnie bardzo, bardzo motywuje. I nad tym filmem się trochę starałem, żeby był Full HD i mam nadzieję, że będzie Full HD, więc narka, ziomeczki.